Czy ty jako dziecko albo później jeszcze myślałaś o tym życiu pozaziemskim, szukałaś tych znaków z galaktyk?
O życiu pozaziemskim myślę nieustająco, ale akurat niewiele w kontekście UFO. Ale pamiętam na przykład taką mocną fascynację mojej mamy, czyli dokładnie tego pokolenia. I mówiąc szczerze, ponieważ mama nie żyje już, to pamiętam, że sprzątając mieszkanie po niej opróżniłam cały wielki regał takich różnych pozycji wydawanych właśnie w latach 80., 90., które tego dotyczyły. Więc to chyba był jakiś taki moment dużej, dużej potrzeby i takiej fascynacji. Mnie jakoś ta koncepcja nie jest specjalnie potrzebna, więc nawet nie próbuję szukać odpowiedzi na to. Jak tam są, to okej. Jest to równie niezrozumiałe jak to, że ich tam nie ma.